Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was w ten kolejny dzień. Witam Was w piątek, 22 maja. I tak jak w każdy powszedni dzień zapraszam Was do zatrzymania się nad dzisiejszą Ewangelią. Stajemy do lektury Bożego Słowa. Wczytujemy się, wsłuchujemy się w Słowo Jezusa Chrystusa, by dzięki Bożemu natchnieniu, dzięki Bożej łasce i działaniu Ducha Świętego Pan Bóg objawiał nam przez Pismo Święte, przez Ewangelię, objawiał nam prawdę o sobie, prawdę o tym, kim jest, jaki jest, jakie jest też nasze przeznaczenie jako ludzie wiary. Z Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, wy będziecie płakać i zawodzić, a świat się będzie weselił. Wy będziecie się smucić, ale smutek wasz zamieni się w radość. Kobieta, gdy rodzi, doznaje smutku, bo przyszła jej godzina. Gdy jednak urodzi dziecię, już nie pamięta o bólu z powodu radości, że się człowiek narodził na świat. Także i wy teraz doznajecie smutku. Znowu jednak was zobaczę i rozraduje się serce wasze, a radości waszej nikt wam nie zdoła odebrać. W owym zaś dniu o nic mnie nie będziecie pytać. Moi kochani, Jezus Chrystus przygotowuje swoich uczniów, przygotowuje swoich apostołów na swoje odejście, na w niebo wstąpienie, na powrót do Ojca Niebieskiego, by z Nim tworzyć w tej rzeczywistości Bożego Królestwa, tworzyć wspólnotę i dzięki tej wspólnocie miłości, żeby móc posłać na świat Ducha Świętego, posłać do uczniów Świętego Ducha, który ich umocni do wyznawania wiary i do głoszenia prawdy Ewangelii. Ta dzisiejsza Ewangelia to również ta myśl Pana Jezusa, kiedy przygotowuje nas, jak mówi, do większej radości. Tu na ziemi musimy doznawać smutku, trosk, bo taka jest ta nasza ludzka rzeczywistość. Ale wszyscy idziemy w stronę Bożego Królestwa. Wszyscy idziemy do świętości, w tym kierunku wspólnie kroczymy. Jezus mówi, że wtedy, kiedy On nas powtórnie zobaczy, I ufa, że zobaczy nas w Bożym Królestwie, to nasze serca się rozradują, że tej radości już nikt nie będzie nam w stanie odebrać. Żadne sytuacje już nie będą kolidować w tym, by żyć w pełni radości Bożej. I Jezus mówi na końcu tego dzisiejszego fragmentu Ewangelii: w owym zaś dniu o nic mnie nie będziecie pytać. Wtedy, kiedy będziemy już w Bożym Królestwie, wszystko dla nas będzie jasne. Wszystko będzie już to, co jest tym życiem wiecznym, życiem duchowym, będzie naszym udziałem. I trzeba naszej troski, naszej wytrwałości tutaj na ziemi, żeby osiągnąć tą świętość, osiągnąć to niebo. Wiemy, że sami nie jesteśmy w stanie tego dokonać. Wiemy, że mamy jako ludzie wierzący pokładać nadzieję w Panu Bogu, Jemu ufać i współpracować z Bożą łaską, bo to jest jedyna droga. Tak jak wielu świętych, którzy pokazali nam, świętych naszych patronów, którzy pokazali nam, że mimo tej ludzkiej słabości, mimo tego, że oni się potykali przez grzech, potykali się o swoje ludzkie słabości, ludzkie wady, to nade wszystko umiłowali Bożą łaskę, dzięki której powstawali i dzięki której szli ku świętości. Chcemy dzisiaj wspólnie, moi drodzy, wołać do tego, który jest dawcą wszelkiego życia i tego doczesnego, i tego wiecznego, do Jezusa Chrystusa, do Boga naszego. Chcemy wołać o to, byśmy wciąż na nowo rodzili się do życia w łasce. Byśmy na nowo każdego dnia, wstając rano, podejmując wysiłek i trud naszej pracy, wszystko to czynili w perspektywie Bożego działania i pozwalali Panu Bogu działać w nas, żeby to Boże życie, życie łaski w nas owocowało, w nas przynosiło owoce. I dzięki temu naszemu zwykłemu, szaremu wypełnianiu życiowego powołania, żebyśmy przynosili owoce, które też będą dobrem, które będzie budowało drugiego człowieka. To jest nasza wspólna droga i wspólne zatroskanie się o siebie, o dobro swojego życia. Niekiedy trzeba umieć przyjąć gorzką prawdę o sobie i o tym, jakie jest nasze postępowanie ze strony drugiego człowieka. Trzeba umieć to przyjąć, umieć to przetrawić, wyciągnąć z tego wnioski.
Umieć rozpoznać wokół nas ludzi, którzy zwrócą nam uwagę, którzy przywołają nas niekiedy do porządku, żebyśmy się nie zaplątali w kłopoty i problemy, żebyśmy nie zatracili tego wszystkiego, co jest dobrem w nas i co ma być dobrem czynionym przez nas względem drugiego człowieka. Dobrego Bożego dnia, owocnego dnia wam wszystkim życzę. Niech Jezus będzie waszą siłą, niech Duch Święty działa w was, przemienia wasze serca, rozjaśnia umysł, rozjaśnia myślenie, żebyśmy i myśleli, i działali coraz bardziej tak, jak oczekuje tego od nas Jezus Chrystus, nasz pasterz dobry, nasz nauczyciel dobry. Bezpiecznego dnia, niech Pan was strzeże.